Witam w klubie Zdrowego Stylu Życia, Piotr Kiewra. Tym razem ze swojego ogrodu chciałbym Cię zaprosić na kilka tatrzańskich ścieżek. Jeżeli je polubisz, być może będzie to świetnym pretekstem do tego, by zadbać o swoją sprawność, by systematycznie uprawiać ruch. Zapraszam zatem. O. Tak, widzimy, gdzie idziemy. I ścieżka. Tak. I no w kadrze to się mieści spokojnie, natomiast tak naprawdę jest to ładnych kilkaset metrów w górę. Jest jeden szlak. Drugi wiedzie na zadni granat tu w lewo. Oczywiście wierzchołka zadniego granata nie widać, jest dalej. Trzeci szlak w okolicy na Kozią Przełęcz. Takie głębokie wcięcie w środku. I czwarty zawrat, ale już zawrat, sama przełęcz jest zasłonięta. Dwa kościelce, kościelec i zadni kościelec. Na kościelcu widać sporo ludzi. Na Orlej Perci też widać. I na wierzchołkach. Jesteśmy w Koziej Dolince. Jest to bardzo kozio. I Kozi Wierch, i kozie czuby, i wiele innych rzeczy bardzo kozich. No i kozice na dwóch nogach, czyli my. Zobaczmy. Jest kilka osób podchodzących pod Żleb Kulczyńskiego. I dalej w górę. No to jest taki dosyć trudny odcinek. I później już ta bardziej płaska. Nie wiem, czy mi się uda tam gdzieś spotkać ludzi w kadrze. I sam koniec żlebu. I tam będziemy dążyć. Jest dolny odcinek Żlebu Kulczyńskiego. Jest kilka osób, słychać głos, ale nie widać. Zaczyna kropić deszczyk, ale mam nadzieję, że to coś przejściowego, nie? Zaraz minie chmurka i No. Jesteśmy gdzie? W środkowej części pewnie, nie?
Proszę?
W środkowej części jesteśmy.
Tak.
Gdzieś mniej więcej w środkowej części żlebu. No. Pokażmy teraz troszeczkę w dół.
10 minut i tu będzie.
A, tu jest dopiero ścianka. Ekstra. Prawie, prawie pion. Ludzie schodzą i w końcówce żlebu Kulczyńskiego. No to nasza trasa w dół. Jest przepaść. W dole zmarzły staw. Świnica. Mały Kozi Wierch. O, jesteśmy powyżej Kościelca. Powyżej Giewontu. Przełączka. I druga część Orlej Perci. O, jesteśmy na górze. Ludki schodzą, wchodzą. Cały czas ruch w interesie. Ile zeszło?
10 minut dłużej.
Tak? No ale żeśmy tam chyba gdzieś posiedzieli. Nie ma problemu. No dobrze.